Cześć, tu Asia z motocaina kropka p l. Dzisiaj mam przyjemność powitać Was z okolic Frankfurtu, gdzie testujemy właśnie nowego Mini Countryman S E. To jest hybryda. To są dwa silniki, półtora litrowy silnik benzynowy o mocy stu dwudziestu pięciu koni i do tego dołożona bateria o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni, co daje nam łącznie całkiem pokaźne dwieście dwadzieścia koni, które na autostradzie niemieckiej, podkreślam, <laughs> sprawowało się naprawdę bardzo dobrze. Było całkiem zrywne, no a spalanie na szczęście nie wzrastało przy tym, także prędkość nie równa się <laughs> tutaj spalaniu potężnemu, jak to zwykle bywa, ponieważ zaliczyłyśmy spalanie, uwaga, w okolicach dwóch i pół litra na sto kilometrów. Nigdy chyba takiego spalania przy prędkościach autostradowych jeszcze nie miałam. A skoro mamy do czynienia z hybrydą, to zapewne interesuje Was, jaki jest zasięg tego silnika elektrycznego, czyli tej baterii litowo-jonowej. No, nie jest on duży, jest to, producent podaje do sześćdziesięciu jeden kilometrów, natomiast no, ma to być przede wszystkim taki silnik wspomagający. Oczywiście mamy trzy tryby mm, używania tej baterii elektrycznej. Możemy sobie ją oszczędzać, przestawić na takie oszczędzanie. Możemy ją wykorzystywać w pełni, przestawić się tylko na elektryczną jazdę, a możemy pozwolić Mini automatycznie decydować, co w danym momencie jest dla nas najlepsze. Jednak jeżeli jesteście z nami w miarę na bieżąco i widzieliście nasz test elektrycznego Mini, który opisywałyśmy niedawno na motocaina kropka p l, wiecie już, że Mini wprowadziło do oznakowania swoich elektrycznych czy właśnie tych półelektrycznych pojazdów specjalne logo z literką E na żółtym tle. Jednak ciekawostką, jeżeli chodzi o ten model, jest również to, nie tylko to, że jest to hybryda, hybryda plug-in trzeba dodać, ale również to, że ma on napęd cztery na cztery. Także jak widzicie, jesteśmy w stanie wjechać nawet w taki Luźny teren. Nie próbowałam bardziej, bo jestem sama, także nie miałby mnie kto ratować, ale wydaje mi się, że Mini spokojnie by sobie poradziło i z bardziej luźną nawierzchnią. Wiadomo, zawsze najbardziej nas interesują też takie zmiany widoczne na pierwszy rzut oka i taką zmianą, jeżeli chodzi o nowy model Mini Countryman S E, to są w pełni LEDowe reflektory przednie, nowy grill, jak tu widzicie, i za chwilkę Wam pokażę też w pełni LEDowe reflektory tylne z charakterystycznym dla Mini emblematem Union Jack. Oto i one. Jeśli chodzi o wnętrze, to tu zaskoczenia nie ma. Jak to Mini już ma w zwyczaju, jest nowoczesne, jest designerskie i zachwyca. Zachwycają przede wszystkim przyciski, które tutaj są umieszczone, między innymi przycisk start-stop w taki niekonwencjonalny sposób. Trochę nam przypomina kokpit jakiegoś samolotu. W centralnym punkcie konsoli znajduje się natomiast ekran multimedialny o średnicy osiem przecinek osiem cala. I takie też guziki przypominające kokpit mamy u góry. I te guziki służą między innymi do zmiany oświetlenia ambientowego. Także nie trzeba grzebać w komputerze pokładowym, mamy wszystko pod ręką. Przy okazji Mini elektrycznego pokazywałam Wam też rozwiązanie, które mnie osobiście urzekło chyba najbardziej, a to jest ładowarka indukcyjna, która znajduje się w podłokietniku. A więc nie zabiera nam zbyt dużo miejsca, bo tu pod podłokietnikiem mamy osobny schowek. Tutaj również znajdują się drobne schowki. Także jest to bardzo poręczny gadżet. Tylna kanapa w nowym Mini Countryman S E jest odrobinę podwyższona. To z uwagi na to, że tutaj właśnie pod tą kanapą znajdują się baterie. Ale czy to wpływa na komfort jazdy pasażerów z tyłu? Wydaje mi się, że nie. Chociażby z tego względu, że właśnie sobie zasiadłam tutaj na tej tylnej kanapie. Tak jakbym siedziała za sobą jako kierowcą. Ja mam metr siedemdziesiąt centymetrów wzrostu i muszę Wam powiedzieć, że z tyłu masę miejsca na nogi i to samo spójrzcie nad głową. Także myślę, że przy wyższym kierowcy też byłoby tu bardzo komfortowo.
Nie będzie tajemnicą, że zazwyczaj najbardziej na tworzeniu hybrydy cierpi bagażnik. I faktycznie tutaj ten bagażnik w stosunku do poprzedników Countrymana został pomniejszony, ale stosunkowo niewiele, ponieważ aktualnie ten bagażnik ma czterysta pięć litrów, a z tego co się orientuję, wcześniejsze modele miały około czterysta pięćdziesiąt litrów, także nie jest to aż tak strasznie znacząca zmiana. Z uwagi na to, że to są pierwsze jazdy i tak naprawdę do pokonania mamy takie dość krótkie odcinki, ale zróżnicowane, mogę Wam powiedzieć już na wstępie te dwieście dwadzieścia koni, które tutaj jest i pod maską, i z tyłu pod siedzeniem. Daje, naprawdę daje radę. Na autostradach w ogóle nie ma żadnego problemu. Świetnie sobie radzi, jeżeli chodzi o dynamikę, o przyspieszenie. Tutaj za to prowadzenie, za jakość jazdy naprawdę ogromne brawa dla Mini, jak zawsze. Także jeżeli jesteście ciekawi naszych wrażeń, to na ten moment jesteśmy naprawdę bardzo na plus, przede wszystkim z uwagi na osiągi i z uwagi na to spalanie, które tutaj mamy bardzo, bardzo niskie. E, oczywiście no, zasięg tej baterii też <laughs> zbyt duży nie jest, ale póki co e, przejechałyśmy już no, spokojnie kilkadziesiąt kilometrów i, e, i wystarcza, jeszcze ta bateria funkcjonuje, także naprawdę nie ma tragedii. Natomiast więcej, myślę, będziemy w stanie Wam powiedzieć, jeżeli uda nam się uzyskać Mini Countrymana S E na długodystansowy test, a bardzo byśmy chciały, bo naprawdę jestem bardzo ciekawa, jak się będzie spisywał w takim dłuższym użytkowaniu.